Cześć, tu Dalmar, kanał Trzy Akapity. Zapraszam na recenzję kolejnego symulatora. Jakoś tak <clears throat> ostatnio się u mnie zrobiło mocno symulacyjnie, tak? Najpierw Cliff of Dover, teraz, teraz Wings of Prey. <clears throat> jeszcze, jeszcze, jeszcze mam po drodze Silent Huntera, piątą część. No jakoś tak... Tak, ja, ja zawsze lubiłem gry symulacyjne. Z tego powodu, jak pojawiła się promocja, to <laughs> wziąłem od razu komplet, który mnie interesował. No i teraz tak, o ile Cliff of Do- Cliffs of Dover, ja mój angielski drewniany, <clears throat> o ile tamten symulator to jest symulator przez duże S, tak Wings of Prey okazał być się symulatorem przez małe S. To nie jest symulator, znaczy symulator, no on symuluje, tak, lot w powietrzu jakichś tam <clears throat> latawców z czasów drugiej wojny światowej, których jakich dokładnie to możecie sobie teraz obejrzeć w tle, kiedy przyglądałem sobie wykaz sprzętu aluchów oraz państwa osi. Przepraszam trochę, że ja tak może mało poważnie o tej grze będę mówił, natomiast jest to klasyczna strzelawka, zresztą całkiem przyjemna. Pierwsze wrażenie było, no jest naprawdę pozytywne z tej gry. Natomiast jest coś takiego, że irytuje mnie, kiedy ludzie próbują z gier robić jakieś tam głębsze, filozoficzne, prawda, <clears throat> szukają jakiegoś drugiego dna, no, że to jest jakaś arcypoważna sprawa. Rozumiem, że można na tym aspekcie, czy na podłożu gier prowadzić jakieś tam badania cech ludzkiego charakteru i tym podobnych rzeczy. Natomiast strasznie mnie irytuje, kiedy z, z gry komputerowej, która jest no, z założenia czystą rozrywką, ona nie ma w sobie no, żadnego elementu, no boże, poza rozruszaniem szarych komórek, czasami stanowi jakiś element edukacyjny, robi się coś takiego wydmuchanego, że to jest, nie wiem, jakaś poważna sprawa, że to że to no nie, mucha się utopiła mi w kawie, co za masakra. Z samego rana taki fail. Będę musiał sobie nową zrobić.
Ech, wracając właśnie do, do gier, to jest tak niepoważna sprawa, jak ta mucha w mojej kawie właśnie. A, a ludzie traktują czasami to z takim przejęciem, jakby to ich zależało ich życie. No cóż, tak bywa. No i tak jest w przypadku też trochę tego Wings of Prey. Zobaczcie, jest tutaj rzecz dla mnie oczywiście niesamowitą, jak to, że lecąc już w pierwszej misji możemy, prawda, zestrzelić dosłownie hmm, cztery, chyba cztery, cztery bombowce, cztery Heinkle, yy, cztery bombowce niemieckie. Robi się to mm, bardzo prosto, to znaczy te maszyny dosłownie po jednym trafieniu rozpadają się, lecąc dokładnie jeszcze jak po sznurku, coś tam do nas próbując, próbując nas ostrzeliwać. Podobnie jak yy, jest to bardzo przyjemne, tak? Miodność jest duża. Więc widać ewidentnie, że jak gdyby jeśli chodzi o jakiśkolwiek realizm, to jest to czysty pastisz, a w przerwie, w przerwie lecą między misjami jakieś animowane filmiki, bądź nie ma, animowane to jeszcze pół biedy, że tam, prawda, koleś porusza jakieś poważne tematy. Natomiast lecą czarno-białe filmy z okresu dru- stylizowane, nie wiem, czy, czy może są to dokładnie filmy z okresu drugiej wojny światowej, które twórcy umieścili w intrze oraz w wstawkach między, między misjami. No i teraz ja rozumiem, że druga wojna światowa była poważną sprawą, tak? No to, to, to tego się, to, to była wojna, ginęli ludzie, działy się inne różne straszne sprawy. Niemniej jednak ee, ja, ja tego nie rozumiem. Jak można łączyć taki element jak opowieść o czymś niezwykle poważnym, czyli twórcy wrzucają mi czarno-biały film, budują nastrój, Boże, druga wojna, wiecie, wojna, tragedia, śmierć, zniszczenie, głód, same najpodlejsze ludzkie cechy się wtedy uaktywniają, człowiek od razu, prawda, robi się malutki przy tym ekranem i myśli, Boże, jak to było strasznie, a chwilę później zasiada za sterami maszyny, która pach, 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 pokazuje nam wojnę z takiej strony, jaka to była fajna zabawa, wiecie, o, zestrzelić sobie cztery samoloty, haha, lecą spod ochrony i tak dalej. No, e, ta, nie cierpię czegoś takiego. Wracając do gry. Wracając do gry, lata się bardzo przyjemnie. E, poszedłem tą samą drogą, co w Cliffs of Dover, czyli najpierw jakiś tam samouczek lekki, żeby zapoznać się w ogóle z tym, e, e, co to jest, a później, później pierwsza misja z kampanii. No i tak, tak jak widzicie, <clears throat> Gra jest zlokalizowana, przynajmniej jeśli chodzi o napisy. Wersja kinowa. Nie ma dubbingu, może i dobrze. Fajnie zachowuje się ten samolocik w powietrzu. Jego bezwładność, jakby inercja oddziaływania na ruchy. Wiadomo, że nie ma tu takich opcji jak w Cliffs of Dover z regulacją grzałek, silników i tym podobnych dupereli. Jest tylko dosłownie kilka podstawowych klawiszy. Natomiast wszystkie podstawowe efekty czy założenia, jakimi, na jakie oddziałuje samolot, czyli takie klasyczne przeciągnięcie, e, chociażby, czy, czy blackoutu nie ma, nie, przynajmniej nie wiem, może w opcjach nie włączyłem, e, występują. Tak? Maszyna, prawda, dosyć szybko jeszcze traci moc, zwłaszcza przy ostrym wznoszeniu, silnik kaszle, dławi się, no jest, jest, jest całkiem przyjemne. Przyjemne. Można sobie włączyć widok z kabiny, tego chyba na moim filmie nie zobaczycie, który też jak gdyby oddaje smaczek tego, że ta gra oferuje coś więcej poza takim klasycznym strzelaniem w stylu dogfightu czy, czy jakichś innych prostszych gierek na, na, na ten. Grafika, wygląda to bardzo ładnie. Do tego chodzi no niesamowicie wręcz szybko, więc jak ktoś ma słabszy sprzęt, to mm, jak ktoś ma słabszy sprzęt, to, to, to działa to naprawdę w, hmm, no, znów mi zabrakło słów. Działa szybko. Możecie ustawić to dosłownie, nie wiem, w tysiąc sześćset pięćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści, full detale, jakiegoś starego, powiedzmy, kartę graficzną za dwieście trzysta złotych, którą można w dzisiejszych czasach kupić, jeśli posiadacie, i pewnie będzie działać to na, na, na trzydziestu klatkach bez żadnego problemu. Eee, klawiatura jest trochę kiepsko z początku skonfigurowana, co mnie irytowało, mianowicie steruje się strzałkami. Eee, orczyk jest Z X, więc druga ręka powiedzmy już tam leci do tego, tego, a oni jeszcze wymagają, jak widzicie, do strzału backspace'a, a nie spacji. Do tego przybliżenie kamery jest na insercie. Hmm. W, w, w tym, mimo że jak gdyby samouczek sugeruje, że niby jest to skonfigurowane. Nie, dobrze, na insercie, na, na zerze. Inaczej jeszcze zero można z klawiatury numerycznej, więc no palców mi trochę brakowało jakoś, nie, nie przestawiłem sobie nawet tego, chociaż mnie to irytowało. No i widzicie, ładna rozpierducha, prawda, kopci, dymi, strzela, ostrzeliwuje nas do nas, no. Myszką można się rozejrzeć i zobaczyć, jak koleś, prawda, wyskakują chłopaki ze spadochronami, maszyna leci prosto do kanału.
No i, i to jest przyjemne, bo jak gdyby jest to druga część samouczka była jeszcze i nie spodziewałem się tego, tak?
nineteen forty-nine, a new world war begins in Europe. Nazi Germany takes over Czechoslovakia and invades Poland.
To miał być trening z latania.
Denmark and Norway are annexed.
Widzieliście, kazano mi zrobić pętlę, beczkę, jakieś proste sprawa, to nagle ciach, pach, mimo że niby dopiero trzecia, trzecia część samouczka miała dotyczyć walki powietrznej, tak, tutaj jeszcze dali nam, <laughs> prawda, wisienkę już od razu, żeby się sobie strzelić do
The armies of Belgium and Netherlands and Luxembourg are routed by the Wehrmacht. Three or more countries are devoured by the Third Reich. The French government surrenders on the twenty-second of June, nineteen forty. The British Expeditionary Force, crushed on the battlefield, barely escapes it.
<clears throat> ostrzelać, zestrzelić niemiecki bombowiec.
Germany is victorious yet again, and World War Two enters a new stage.
No, no i teraz mamy filmik w tle, prawda, z, z pewnym znanym panem z wąsikiem w roli głównej i piękną opowieść o tym, e,
Great Britain remains the only country in Europe that stands against Nazi Germany. Britons, now slaves, separated from mainland Europe by the English Channel, the British Isles are temporarily safe from the German Blitzkrieg.
piękną opowieść o tym, jak to Brytyjczycy i odwołanie do ich wielkiego przemówienia Winstona Churchilla, który mówił o tym, że chłopaki się nigdy nie poddadzą.
Britain is fully aware that the first strike will come from the air. It is well prepared for that. The complex defensive infrastructure of detection, command, and control, known as the Dowding System, gives the Royal Air Force a serious advantage.
Jak ktoś nie zna historii, to swoją drogą polecam biografię Winstona Churchilla, bo facet był no nie z tej ziemi, tak?
The R A F is a multinational force, with pilots not only from the British Commonwealth, but also from Poland, Czechoslovakia, France, Belgium, and other British allies.
To jest jedna z osób, która wpłynęła, zmieniła historię, bo <clears throat> wszyscy doradzali mu w czasie wojny, w momencie, kiedy Francuzi już padli, żeby się poddał, bo, bo nie ma szans, to Wielka Brytania, po co naraża, narażać ją na zniszczenia wojny, a ci Niemcy nie są aż tacy źli.
By the thirteenth of July nineteen forty, Hitler personally approves Operation Sea Lion, calling for a full-scale invasion of the United Kingdom.
No, Winston się postawił i
Sir Winston Churchill, the British Prime Minister, responded with a famous speech.
no i była mała zadyma, tak, na niebach, niebach Wielkiej Brytanii w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku.
We shall go on to the end. We shall fight in France. We shall fight on the seas and oceans.
Słynna bitwa o Anglię, o czym ta gra w początkowym stadium traktuje?
We shall fight with growing confidence and growing strength in the air. We shall defend our island, whatever the cost may be.
No bo jakby z tego co widziałem, zarys kampanii jest tak mniej więcej do, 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 do Berlina.
We shall fight on the beaches. We shall fight on the landing grounds. We shall fight in the fields and in the streets. We shall fight in the hills.
Tam widać było, prawda, że ruskimi też będziemy latać.
We shall never surrender.
Jakami i ławoczkinami.
Within days, thousands of German bombers and fighters would set course for England to try to break the British resistance.
Never surrender. No, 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 nie. Przepraszam. Nie mówiłem nic po angielsku.
A handful of young men in the Royal Air Force would stand between Hitler and the total domination of Europe.
Dla wszystkich tych wrażliwych. No i co?
Never in the field of human conflict had so much depended on so few.
Ja może... Ja wydaje mi się, że już nie mam więcej nic do powiedzenia wielkiego na temat tej gry, jakichś moich przemyśleń, więc nie ma sensu tak nawijać chyba i nudzić was jakimś, jakąś paplaniną taką bez ładu i składu. Więc zostawię was z tymi paroma minutami. O, o tu możecie zobaczyć, tak, bitwa o Anglię, na początek mamy chrzest bojowy, potem widać bitwa stalingradzka, jest inwazja na Sycylię, I kolejne, kolejne ofensywa korsuńska i ofensywa w Ardenach, a po ostatnia operacja dotyczy Berlina, czyli taki przekrój z grubszego, to z grubszej sprawy przez całą drugą, wydarzenie całej drugiej wojny światowej, główne teatry działań. No, tu mamy dokładnie tą samą scenę co w Cliffs of Dover, czyli próbujemy wystartować, co wcale nie okazało się aż takie proste, jak się spodziewałem, że dodam gazu, <laughs> ale na początek dwie podstawowe sprawy mam za sobą, czyli dodanie gazu. O, mamy jednak widok ze środka. Dodanie gazu, ostrzelanie z, z karabinów pokładowych powietrza, no i mój kolega wystartował, a ja postanowiłem sprawdzić, jak wygląda sterowanie i gdzie są te hamulce. No widzicie, klawiszologia praktycznie kończy się na jednym ekranie. Już znalazłem hamulce, które odpowiadają za blokadę, <clears throat> blokadę kółeczek. No i jedziemy. No jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jedziemy, jedziemy. I ruszył. Niesamowite. Czyli jakby ten najtrudniejszy <laughs> element na tym etapie gry. Start mamy za sobą, podwozie w górę. Silniczek trochę kaszle, przegrzewa się, ale maszyna się wznosi i te pięćset metrów w górę do pierwszego punktu e, oznaczającego, prawda, pierwszy checkpoint mamy za sobą. No i cóż, pierwsza misja polegała w skrócie na tym, żeby najpierw zestrzelić dwie maszyny, a potem cztery i, te, te, i tą całą czwórkę drugą widzicie na ekranie. Strzela się bardzo przyjemnie, od razu miałem ochotę rozpocząć kolejną misję z kampanii. No i co? No tak jak powiedziałem, już nie będę nudził. Eee, grę polecam. Kosztuje chyba siedem złotych aktualnie podczas wyprzedaży. To stanowi jej niebywały atut, bo wygląda na to, że jest całkiem spoko. To co? Pozdrowionka, hej i do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!
Right. This is Ace McKellar. I'll be confirming your victories. Good show. Now return to base. We'll take it from here. Over. Roger. Returning to base. Thank you, sir.
An extract from the diary of Owen Wright, July tenth, nineteen forty. They called me up today. I was so excited to be finally fighting for my beloved Britain. I forgot my lucky scarf. The Nazi Air Force is even greater than I imagined from the French reports. I've never seen so many planes in the sky at once. I think it's exhilarating, but also terribly scary. My fellow R A F pilots saved me on more than one occasion. I'm thankful they did. What would my poor mother say if I was <laughs> shot down on my maiden wartime flight? It doesn't look as though the Huns will stop their relentless onslaught, so hopefully I've done enough to prove my worth and get called up again by Corporal Tuck. I must remember to take my scarf. I have a feeling I'll need it next time.